Witam Ciebie serdecznie na podcaście Perspektywa Świadomości. Dzisiaj pokażę Tobie, jak wyglądają emocje oraz pokażę Ci to, w jaki sposób z nimi pracować. Każdego dnia doświadczamy różnych emocji, różnych stanów emocjonalnych. Każda emocja, której doświadczasz właśnie teraz, jest ściśle powiązana z tym, o czym myślisz właśnie w tej chwili. Energia zawsze podąża za uwagą, więc jeżeli skupiamy się na wstydzie, zasilamy wstyd. Tak samo również jest w przypadku innych emocji oraz uczuć. Jeżeli kierujemy swoją uwagę na pokój, również go zasilamy. To ty decydujesz oraz to ty kreujesz własną rzeczywistość. Każde doświadczenie, każda akcja, każda reakcja buduje twój poziom świadomości, jak również buduje twoje samopoczucie oraz to, o czym myślisz i czego doświadczasz na co dzień, to, co do siebie przyciągasz oraz to, jak patrzysz na świat. Gdy zbierze się dużo różnych emocji, gdy ścisną się gdzieś głęboko w środku, a myśli w głowie stają się nieznośne, jest ich coraz więcej, to znak, to znak, że nadchodzi chwila, w której trzeba je po prostu wypuścić i uwolnić. To uczucie niczym zalegająca energia gdzieś głęboko w ciele, gdzieś w którymś miejscu daje o sobie znać. Poszukaj tego miejsca, weź sobie kilka głębokich wdechów i poczuj, poczuj, gdzie to może być, w którym miejscu to się znajduje, gdzie to się gromadzi. Pozwól wszystkim myślom, aby rozpuściły się w twoim oddechu, skupiając się tylko i wyłącznie na nim. Rozluźnij się, rozluźnij swoje ciało, usiądź wygodnie, oddychaj. Bierz głęboki wdech pełną piersią, lecz spokojnie. Wydech niech również będzie spokojny. Z każdym kolejnym wdechem wyobraź sobie, że to miejsce rośnie, Puść wszystkie myśli, które są związane. Puść wszystkie myśli, które teraz przychodzą ci do głowy, biorąc spokojny wdech. Z następnym wydechem rozluźniaj swoje ciało oraz napięcia coraz bardziej i bardziej. Jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna. Tu i teraz. Poczuj, tu i teraz poczuj swoje ciało. Poczuj oddech. Poczuj to miejsce, tą emocję. Zostań sobie z nią tyle czasu, ile tylko potrzebujesz. Oddychaj swobodnie i czuj, czuj swoje ciało. Niech to urośnie.
Take what you need, forgive who you are.
Pozwól sobie na to. Bez oporów, w spokoju.
Time is yours.
Niech przypłynie. Niech przestrzeń w tobie oczyści się tu i teraz.
Take what you need, forgive who you are.
Pozostań z tym uczuciem, ile tylko potrzebujesz.
Is yours. Now the time is yours.
Zostawiam cię na chwilę. Gdy już uwolnisz swoje emocje, przychodzi czas, aby wspiąć się na skali emocjonalnej poziomów świadomości. Przechodząc wszystkie te poziomy po kolei, wzrastając do góry, warto jest dać sobie czas oraz przestrzeń na to, aby wejść na sam szczyt, wspinając się stopniowo, zwracając uwagę i skupiając ją tylko i wyłącznie na oddechu, rozpuszczając wszystkie myśli. Zostań sam ze sobą, sama ze sobą do momentu, dopóki nie poczujesz miłości, radości bądź uczucia pokoju. Oddychaj. Niech oddech teraz wypełni te miejsca, które zostały oczyszczone, te miejsca, które spowodowały, które dały przestrzeń na to, aby Twój poziom doświadczenia oraz Twojej świadomości mógł się rozszerzyć i wzrosnąć. Pozwól sobie na ten wzrost. Daj sobie czas. Napełniaj się oddechem. Niech ta energia wlewa się w ciebie.
Dziękuję za uwagę, za wysłuchanie mojego podcastu.
Take what you need, forgive who you are.
Być może komuś pomogłem, co sprawi, że będę szczęśliwy jeszcze bardziej.
Time is yours. Take what you need, forgive who you are.
Wszystkiego dobrego dla Was. Trzymajcie się ciepło.
Time is yours.
Do następnego. Cześć.
Now the time is yours. With love, with love, it's yours, it's yours. Give love, give love, give love, the time is yours. Give love, give love, give love, the time is yours. I know people ridicule, I know people treat me down. I can see your face in the shadow. I can see you holding cloud. I can see your fuckery and toxic. People don't know where they stand. I will always know where I stand. Take what you need, forgive who you are. The time is yours. If you feel alone, you don't need to be told. If you feel alone, you don't need to feel so. If you feel alone, you don't need to feel so. Take what you need, forgive as you go.
I was fine, I was wrong. I was blind, I was wrong. I'm coming from love. I was blind, I was wrong. I was blind, I was wrong. Oh, I was strong. I was so strong. Give love, give love, give love. The time is yours. Give love, give love, give love. The time is yours. Take what you need, take what you need, take what you need. Forgive who you are. Take what you need. Forgive who you are, who you are. Forgive who you are. Take what you need, forgive who you are. The time is yours. No. Take what you need, forgive who you are. The time is yours. Mm, take it on so far. Take it on so far. Oh yeah, oh yeah. Take what you need, take what you need, take what you need. Forgive who you are. Forgive who you are.